No, Klaudia, widzę, że ekoDOM Almette rozkwita pod twoim okiem.
Tak już mam, że lubię dodać coś od siebie.
No wiesz, ale ostatnie zdanie na temat designu będzie miał kto inny. No.
Ja myślę, że to jest wszystko idealnie przemyślane. Beże, biele, brązy ze sobą idealnie pasują, ale myślę, jakie rośliny mogłyby tutaj idealnie pasować.
Ja myślę, że takie, żeby się przy nich za dużo nie narobić, no.
A czego spodziewałeś się po mistrzyni relaksu? Ale ta kanapa jest mięciutka jak kwiat bawełny.
A rozłożysta jak liść łopianu.
Metafory widzę kwitną. Doceniam, jak tutaj zaaranżowane jest oświetlenie. Prawda, Staszek? Staszek!
Klaudia, niech ci nie zwiedzie ten minimalistyczny wystrój, bo tak naprawdę to tutaj jest wszystko. Sprzęt, lodówka, zmywarka, komplet wyposażenia, garnki, sztućce, a nawet zapas serków Almette.
Czekaj, czekaj, daj mi się przyjrzeć.
To ty oglądaj, a ja zrobię nam kawkę z ekspresu na wyposażeniu w filiżankach ze spodeczkami, które też tutaj są.
A serwisy tak dużej rodziny?
Jest tutaj miejsce dla każdego i dla każdego jest kubek.
Dla mnie też?
Honorowe miejsce dla mistrzyni relaksu.
Piękne wnętrze. Wystrój i kolory są spójne z resztą domu i bardzo kojące. Uwielbiam ratanowe meble, kojarzą mi się z naturą i odpoczynkiem.
Ja sobie myślę, że każde łóżko to fest wygodne musi być i basta. Z poduszeczkami. Tam jeszcze chodź. A co powiesz na?
Świetna duża szafa, dobrze, że jest zbudowana, dzięki temu nie zaburza ona harmonii i odpoczynku.
A najlepszą strefę relaksu to dopiero zobaczysz. I oto jesteśmy. Mamy tutaj widok na Giewont, na Babią Górę i mamy nieograniczony dostęp do rześkiego powietrza. I do tego jesteśmy blisko natury. W totalnie mistrzowskiej strefie relaksu.
No powiem Ci, że całkowicie kupiło mnie to miejsce i zainspirowało artystycznie. Mam tu coś dla Ciebie w podziękowaniu za mistrzowskie oprowadzenie.
Prawdziwym mistrzem relaksu i zwycięzcą będzie osoba, która tu zamieszka. Nie spoczywaj na laurach, weź udział w 9. Wielkiej Loterii Almette i wygraj ekoDOM ze strefą relaksu.